Witam serdecznie. Porozmawiamy dzisiaj z Marią Szynkarczuk, która zajmuje się produkcją filmową.
Dzień dobry.
Zajmujesz się, czy zaczynasz zajmować się? Jak to jest u Ciebie?
Produkcja to jedno z moich zainteresowań, ponieważ na produkcji i reżyserii byłam w szkole filmowej, która trwała 3 lata i zakończyła się 2 lata temu, czyli od 5 lat zajmuję się i produkcją, i reżyserią.
Mhm. Mhm. A co to za szkoła może najpierw?
To jest szkoła filmowa Mastershot, która znajduje się we Wrocławiu, obecnie w wytwórni filmów fabularnych, ale wiem, że mają ją przenosić.
Dobrze. I myślę sobie, że na pewno marzyłaś o tym, żeby zajmować się filmami. I powiedz mi, jak wyglądało u Ciebie z tymi marzeniami?
A to jest śmieszna sprawa, ponieważ u mnie od maleńkiego nie było w domu telewizora.
Mhm.
Do 16 roku życia dorastałam bez telewizora, bez wszelkich tego typu używek, typu radio na przykład.
Mhm.
Chociaż to nie wynikało raczej z przekonań rodziców, tylko po prostu nie było na to czasu, ponieważ bardzo aktywnie uczestniczyliśmy w różnych zajęciach pozalekcyjnych głównie. Telewizor z przekonań, a i tak zostałam filmowcem, więc jednak gdzieś to chyba musiało być w genach zapisane.
Mhm. Mhm.
Zaczęło się to w wieku 5 lat. Moja ciocia dostała telewizor, nabyła, kupiła, już nie pamiętam. W każdym razie oglądałam pierwszy film. To był Edward Nożycoręki z Johnnym Deppem.
No.
I jak zobaczyłam, zakochałam się w idei filmu.
To jak ten film powstał, to ty miałaś 5 lat?
Nie, ale wtedy go puszczali w telewizji. To było takie, to były cykle i generalnie o 20 zawsze po wiadomościach puszczany był film.
Aha. Mhm.
No i akurat ja wtedy, nie wiem jak to się stało, że mając te parę lat, byłam u cioci, oglądałam ten film, się zakochałam w kinie. Oczywiście do 16 roku życia myślałam, że będę aktorką, potem się zmieniło. Jednak trzeba przyznać, że nie mam talentu aktorskiego. Zajęłam się reżyserią, produkcją no troszeczkę później i bardzo się z tego cieszę.
Mhm. A co Ciebie pasjonuje w tej sztuce, bo traktujemy to jako sztukę. Co Cię tak głębiej pasjonuje w tej dziedzinie?
Możliwość wyrażenia siebie, możliwość pokazania swojego zdania, nawet nie komentując tego, czyli ja pokazuję sytuację, każdy może sobie ją komentować na swój własny sposób.
Mhm.
Ja tylko pokazuję pewną sytuację, nic więcej.
Mhm.
Ale przez to jednak mogę pokazać coś, co moimi oczyma wygląda zupełnie inaczej.
I nie mówię tu tylko o kontrowersyjnych rzeczach, ale nawet o pięknym <laughs> świecie, prawda, tematach, czy choćby reportażach, które wykonujemy teraz z moją grupą filmową, czy choćby tak jak tutaj na tych warsztatach filmowych właśnie z młodzieżą wykonujemy reportaż o warsztatowiczach.
Mhm.
I tu też mogę gdzieś tam przemycić tą ideę, że to jednak jest fajne, że młodzi się czymś interesują.
Mhm. Czyli możesz też, już pomijając te warsztaty, możesz też wyrazić pewne rzeczy w formie metafory.
Tak.
Czyli coś chcesz przekazać, ale nie bezpośrednio, tylko metaforycznie i możesz jakoś to tak zmontować.
Tak. To jest taki jakby przekaz bez słów czasem, bo te słowa, które są jakby w filmie wypowiadane, nie zawsze trzeba brać dosłownie, więc film brać jako jeden przekaz, prawda?
Mhm.
Czyli choćby te warsztaty, które tutaj mamy i film, który powstał jeszcze wcześniej, który dzisiaj był pokazywany, możemy właśnie tak nazwać, że chcieliśmy pokazać, że przyjaźń w dzisiejszych czasach, prawdziwa przyjaźń jest możliwa, że są cztery przyjaciółki, one się kochają i tak naprawdę ja nie musiałam tego komentować, mogłam pokazać, że młodzież i takie relacje między nimi są możliwe, mimo że się mówi, że w dzisiejszych świecie już czegoś takiego nie ma.
Mhm. Tak. Mhm. Czyli tylko odpowiednie sceny sfilmować i odpowiednio zmontować i przekaz już jest taki, jak ty chciałaś, nie?
Tak.
To mi się kojarzy z czymś takim, jak dawno temu, powiedzmy, malarze mogli przekazać tylko w formie jakiegoś pojedynczego obrazka, coś, co chcieli przekazać. Natomiast no, w dzisiejszych czasach mamy o wiele większe możliwości, bo jest ruch, jest dźwięk, jest wszystko, są emocje, ekspresja. Także no, widocznie tą formę też gdzieś w tobie to siedzi.
To jest dobre porównanie, bardzo dobre, dlatego że film poniekąd jest takim obrazem, dlatego że w obrazie, kontemplując go, nie patrzymy na to, jakie tam są barwy. Nie zwracamy uwagi na pędzel, oczywiście są tacy, ale to są już jakby eksperci, ale przeciętny człowiek po prostu patrzy na przekaz tego obrazu.
Tak, i to, co czuję.
I film poniekąd też jest czymś takim.
No.
Oczywiście możemy się skupić na tym, że ten się pomylił, gdzieś tam źle powiedział, ale generalnie patrzymy na odbiór całości, czyli coś, co albo pozostawia pozytywne, albo negatywne emocje, albo zadaje jakieś pytania, cokolwiek.
Mhm.
Czasem to może być jedno słowo, które gdzieś tam padło i nas zastanowiło, prawda?
Tak, no jeszcze możemy też zabarwić pewne elementy muzyką, nie?
No, to już jest bardzo, bardzo pomocne, tak.
Możemy, nie wiem, na przykład tragiczne wydarzenie muzyką tak zabarwić, żeby zrobić z tego błahostkę, Albo jakieś błahe wydarzenie zabarwić muzyką tak, że to jest, nie wiem, tak jak Szczęki 5 na przykład, jakaś tragedia.
Tak.
Nie?
Kiedyś w szkole filmowej mieliśmy takie zajęcia z panem montażystą, panem Witkiem.
Mhm.
I w trakcie pokazywał nam właśnie możliwość wyrażenia tego samego za pomocą różnych środków, albo pokazanie jednej sceny i dodanie do tego różnej ścieżki dźwiękowej, a zarazem dopowiedzenia czegoś, albo właśnie niepowiedzenia czegoś.
Mhm.
I tak naprawdę jedna mina mogła wyrażać smutek, zdziwienie, złość, w zależności od tego, jaką muzykę podstawiliśmy, co wcześniej się dowiedzieliśmy o bohaterze. Bardzo ciekawe rzeczy.
A powiedz mi teraz, jak wygląda taki proces produkcji filmu od początku do końca? Co potrzebujemy na początku, jakie elementy sobie przygotować i później jak ten proces wygląda?
Dobrze, to tak mniej więcej bardzo w uproszczonym przekazie.
Mhm.
Na początku musi być pomysł. Pomysł na film.
Tak.
Jeżeli pomysł się spodoba,
Czyj to musi być pomysł?
to czyjkolwiek, dlatego że tak naprawdę liczy się dobry pomysł, który później można rozbudować.
Czyjkolwiek.
Czasem to może być nawet jedno słowo, gdzieś czytałam wywiady, że najlepsi reżyserzy mogą nawet jednym słowem, ktoś może ich zainspirować. I to jest, ale to już jest po prostu wyższa szkoła jazdy, że tak to nazwę, prawda?
No tak też bywa, nie? Mhm.
No ale jest pomysł. Na przykład mamy historię o chłopcu, który znajduje skarb i nagle zostaje bogaty. No i na przykład z takim pomysłem najpierw idziemy po opinię do innych.
Mhm.
Co inni o tym sądzą?
Mhm.
Jakieś uwagi, tego typu rzeczy. Jeżeli pomysł się ogólnie podoba, piszemy takie krótkie streszczenie całości. Co chcemy tam umieścić, bohaterów.
Mhm. Czyli zanim jeszcze scenariusz, bo szkoda się narobić.
Nie ma... Tak, tak, dokładnie. Nie może być w tym opisie żadnych tajemnic, czyli musimy tak napisać, aby to, co tam jest zawarte, było całą jakby kwintesencją filmu.
Mhm.
Czyli od tego, jak się zaczyna, kim jest nasz bohater, jak się akcja toczy i jak się kończy.
Mhm.
Wszystko musi być ukazane. To nie jest takie proste, zwłaszcza jeżeli mamy tajemnicę w trakcie, ponieważ ten opis musi zainteresować producentów, a również musi zainteresować tego, co to czyta. I to zarówno może być twoja mama, ciocia, producent, czy nawet reżyser. Bo wcale nie jest powiedziane, że reżyser musi pisać również scenariusz.
Mhm. Mhm. Ale dlaczego mamy mieć jakieś tajemnice?
Dlatego, że jeżeli czytasz opis filmu, ja mówię o tej eksplikacji.
Mhm.
Jeżeli czytasz Eksplikacja? Oj, teraz to już się sama zagubiłam. W każdym razie, opis filmu.
Szkic może, co? O.
Dobra, szkic filmu. W tym momencie musisz zainteresować widza. Jeżeli napiszesz, że nasz bohater znalazł skarb i ten skarb okazał się tym i tym, to nie, ponieważ może się okazać, że cały film polega na tym, że my się dowiadujemy, czym jest ten skarb tak naprawdę. I nie możesz tego zdradzić na samym początku, no bo nikt nie będzie chciał tego oglądać.
Mhm.
A to ma być opis filmu, czyli to, co będzie w tym opisie, tak ma przebiegać potem akcja.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo trudne. Ja sama mam z tym problemy. Nie mam niestety talentu do pisania i bardzo dużo czasu i mojej energii zabiera mi napisanie czegoś dobrego.
Mhm.
Ale jeżeli...
Albo może chodzić o to, żeby przez cały film ludzie myśleli, że to jest to, a na końcu się okazuje, że to jest zupełnie coś innego, nie?
Tak, i to trzeba właśnie zawrzeć w tym wszystkim.
Mhm.
Jeżeli już mamy taki opis i on zostanie tak zwano klepnięty, idziemy z tym pomysłem dalej, czyli rozpisujemy go na sceny. Na sceny, czyli opisujemy, co ma się dziać z naszym bohaterem w konkretnych scenach.
Czyli scenariusz w sumie.
Nie, nie.
Jeszcze nie.
Piszemy drabinkę. To jest drabinka.
Mhm.
Czyli rozpisujemy w każdej scenie, co się dzieje. Na przykład scena pierwsza, noc, nasz bohater idzie do sklepu, spotyka tam Julie, wychodzi.
Mhm. Mhm.
Scenariusz to by wyglądał zupełnie inaczej.
Mhm.
Nasz bohater idzie ciemną ulicą, nagle spotyka dwóch mężczyzn. To by zupełnie inaczej brzmiało.
Mhm.
Jeżeli to już zostanie napisane, wszystko jest ok, wtedy piszemy dopiero scenariusz. Jeżeli mamy już scenariusz, poszukujemy producenta, albo w kinie niszowym, tak jak na przykład ja działam, to szukamy ekipy, która chciałaby to zrealizować.
No a jeszcze co z pieniędzmi? Czyli jeszcze musimy chyba mieć kogoś, kto w ogóle to wszystko
Nie, ponieważ, znaczy tak, w normalnym filmie tak.
sfinansuje.
I to jest etap właśnie tego opisu, że tak to nazwę. Wtedy można już zainteresować tym opisem kogoś dalej i wtedy on już wtedy zaczyna z Tobą działać, albo mieć gotowy scenariusz i przedstawić go producentowi.
Mhm.
No, w realnym świecie to troszeczkę inaczej wygląda, przynajmniej w moim realnym świecie, ponieważ ja muszę z takim pomysłem poszukać ekipy, która by to zrobiła non-profit, czyli bez pieniędzy. Sama wykładam, powiedzmy, na jedzenie i benzynę.
Mhm.
Ewentualnie jakieś gadżety, elementy, które potrzebne są do filmu, dekoracje itp. No więc w tym momencie, jak mamy już ekipę,
Ekipę włącznie z aktorami?
tak, rozpoczyna się proces produkcji. Czyli ja wtedy jako producent, jako kierownik produkcji zajmuję się opisaniem dokładnie miejsc, poszukaniem ich, zrobieniem dokumentacji, czyli znalezieniem wszystkich obiektów potrzebnych do filmu.
Czasem to mogą być na przykład samochody, które też są potrzebne i też trzeba znaleźć odpowiedni, bo na przykład akcja się dzieje w samochodzie.
Albo ruiny jakieś z drugiej wojny.
Tak, tak.
No.
I to czasem wymaga naprawdę dużo zachodu, żeby cokolwiek znaleźć.
Mhm.
No i ten proces produkcji zaczyna się od momentu, kiedy się rozpoczyna, do momentu pierwszego klapsa, czyli rozpoczęcia zdjęć. Różnie on trwa. Podczas kręcenia moich filmów na filmówce z reguły trzeba było na to około 2 miesięcy, bo to wymaga czasu, żeby zorganizować, wszystko znaleźć. No, sam pan rozumie, prawda, o co chodzi.
No jeszcze też pogoda czasami płata figle.
O, pogoda to już w ogóle jest... W tamtym roku miałam zdjęcia, które przekładam przez miesiąc, bo co się umówiłam? Padał deszcz, więc duży problem.
Mhm.
No więc w momencie, kiedy zakończymy zdjęcia na planie, czyli ostatni klaps wybrzmi, zaczyna się okres postprodukcji, czyli całego montażu, potem masteringu dźwięku, czyli jakby to nazwać, montażu dźwięku, żeby on był ładny i to wszystko.
Tak.
No i po tej postprodukcji na montażu zaczyna się postprodukcja w kinie, czyli chcemy go gdzieś pokazać, chcemy go promować, festiwale różne.
Czyli marketing ogólnie.
Tak, to już jest marketing, czysty marketing, wysyłanie.
Mhm.
I to jest generalnie taki bardzo uproszczony schemat działania filmu, przynajmniej w tym świecie rozpoczynającego się filmowca.
Mhm. A czy produkując taki film, no, non-profit, da się w ogóle na tym zarobić?
To jest ciekawe pytanie. Znam osoby, które na tym zarabiają.
Mhm.
Dlatego, że bardzo ważny jest dobry scenariusz. Jeżeli ma się dobry scenariusz, naprawdę dobrzy polscy aktorzy są w stanie zagrać za darmo, bez złotówki. I to naprawdę duże nazwiska, jak Stuhr, jak Baka, Gała.
Mhm.
To są naprawdę dobrzy aktorzy i niestety tak dużo złych filmów się produkuje w dzisiejszym polskim świecie.
Tak, no bo teraz to każdy może.
Tak, że są w stanie za dobry scenariusz zagrać za darmo. Bo to są jednak artyści, a artyści poszukują wyzwania.
Mhm.
A takie wyzwanie stanowi na przykład dobry scenariusz.
Mhm. Czyli musi być talent w pierwszej kolejności od scenariusza.
Tak, taki film może potem wygrywać festiwale i w tym momencie możemy na tym zarobić.
Mhm. Dobrze, a teraz kwestia reżysera. Jak dużo talentu musi mieć reżyser, żeby nawet ze złego scenariusza wykrzesać coś pięknego?
Dużo.
Dużo, czyli...
Dużo, dlatego że jakby to rozwinąć.
Reżyser, jeżeli ma talent do pisania scenariuszy, to jest już w bardzo dobrej pozycji, dlatego że to go ma jakby bardzo dużą nadwiedzę i tworząc scenariusz, na etapie jeszcze tworzenia scenariusza może sobie już wiele rzeczy wyobrażać.
Mhm. I przygotować.
Przygotować to tak, pod tą swoją jakby późniejszą produkcję.
Mhm.
W momencie, gdy piszemy sam scenariusz i nie mamy zacięcia reżyserskiego, wiele kwestii nas nie interesuje. To już jest jakby zagadnienie do scenarzystów.
Tak.
Ja tutaj nie mogę się wypowiadać, ale wiem, że niektóre scenariusze są bardzo trudne do zrealizowania, mimo że są piękne. Ale to jest właśnie ta ich nieużyteczność troszeczkę.
Mhm.
No bo nie jesteśmy w stanie zrobić pięknego pleneru nad morzem albo czegoś w tym stylu. W momencie, kiedy ja jestem w szkole filmowej, nie mam na to pieniędzy i
I nawet no, nie ma kiedy pojechać zobaczyć w ogóle, gdzie to jest.
tak, i co z tego, że scenariusz jest piękny, jak wiadomo, że nikt go nie zrealizuje, przynajmniej nie w takich realiach.
No. Mhm. No, a nawet jeżeli się znajdzie czas, zrealizuje powiedzmy taką scenografię, to często jest to dosyć sztuczne. Sztucznie wygląda, nie?
Tak.
Tak na siłę zrobione.
Ja się zajmuję i reżyserią, i produkcją i generalnie to ma swoje dobre i złe strony. Dobre, ponieważ jestem w stanie sobie dużo rzeczy wyobrazić już na etapie pisania scenariusza, bądź na etapie, kiedy dostaję ten scenariusz do rąk.
Mhm.
Ja już mogę wiedzieć, że to się da zrealizować, to nie jest, to będzie bardzo dużo zachodu, a z tym na przykład nie jesteśmy w stanie się wyrobić, ponieważ pieniądze.
Mhm. To wtedy można usiąść z tym scenarzystą i mu wszystko wyłożyć.
Tak, w momencie, gdy pracuję jako kierownik produkcji przy innych produkcjach, nie moich, tu się pojawia problem, ponieważ czasem bardzo ciężko wytłumaczyć reżyserowi, że ja przepraszam, ale ja tego nie mogę zorganizować, bo na przykład czołg nie jest do zorganizowania i ja nie jestem w stanie tego wyciągnąć.
Mhm.
Choć ja, jak to mówię zwykle, nie ma rzeczy niemożliwych. W tym roku robiliśmy teledysk dla Soni Miki, do jej piosenki Lemoniada. I muszę przyznać, że teledysk był zrobiony całkowicie za darmo. I załatwiłam i lodowisko, i całą ekipę, i było super, i nawet aktorka przyjechała i spała tu we Wrocławiu i wszystko się załatwiło tak naprawdę, non-profit, czyli bez żadnych pieniędzy, prawda?
Mhm.
Ale to już jest trochę wyższa szkoła jazdy i to już nie jest takie proste jednak, prawda?
No też często w tych filmach takich a propos czołgu, to widziałem dużo oszustw takich, które no, filmowcy myślą, że to nikt nie rozpozna. Ja akurat no, widziałem na przykład jakiś ruski czołg pomalowany w niemieckie barwy, no i niby, że to jest niemiecki czołg. No i też film widziałem rosyjski z 1969 roku.
gdzie latały rosyjskie samoloty w niemieckich barwach, no bo niemieckie było łatwo rozpoznać po tym, że miały skrzydła takie, te Messerschmitty łamane, nie?
Mhm. Mhm.
A ruskie miały płaskie, no i wszystkie miały normalne skrzydła.
Ale pan widzi, w tym momencie ja jestem laikiem i ja sobie mogę to wyobrazić, ja rozumiem tą różnicę.
No tak, większość ludzi tego nie rozpozna.
Tak, ale zawsze się znajdą eksperci. I to jest właśnie trudne, czy film chcemy tak naprawdę uwiarygodnić, czy chcemy go skierować do przeciętnego widza, który jest powiedzmy traktowany jak dwunastolatek, czyli wszystko trzeba mu wyłożyć.
Tak. To nawet nie chodzi o eksperta, tylko o upierdliwca, bo niektórzy mają właśnie taki charakter, nie akurat się takich rzeczy czepiam, no i od razu mi to gryzie, nie?
No tak, ale jeżeli to jest film wojenny, no to jednak to chyba ma znaczenie i to duże.
No, moim zdaniem ma.
Tak, więc
No ale nie zawsze jest możliwość zorganizowania Messerschmitta z II wojny, nie?
no tak.
Na przykład.
No tak.
No, w dzisiejszych czasach akurat można to wszystko cyfrowo jakoś zmienić.
Się zgodzę. Chyba tak. Ale to już wyższa szkoła jazdy, ja niestety <laughs> jeszcze aż tak wysoko nie jestem w tych produkcyjnych sprawach, żebym mogła działać komputerowo i tworzyć samoloty.
No to jest akurat dla montażysty, nie?
Raczej dla... Jak to się Boże, wyleciało mi słowo.
Od efektów specjalnych, no, dla tych gości.
Tak.
No.
Mistrza.
A z takimi też tam gdzieś współpracujecie, czy...
Tak, mamy kolegę w szkole filmowej, który zajmuje się takimi efektami specjalnymi. Tworzy bardzo ładne kompozycje. Tylko że nawet niektórych spraw on nie jest w stanie przeskoczyć, bo prawda jest taka, że sprzęt, na którym się pracuje, tworzy te efekty, jest bardzo drogi.
Mhm.
A sam sprzęt, a również doświadczenie takiej osoby jest bardzo kosztowne.
Mhm. Tak, no bo on musi, no lata pracy.
Lata pracy, modele, składanie, bo to wiadomo, różne techniki.
Mhm.
No w tym momencie on nie jest w stanie wszystkiego zrobić, ale no muszę przyznać, że ma talent.
No to jest ważne. A co takiego ciekawego zmontował?
Ten mój kolega.
No.
Daniel jest bardzo ambitny i zawsze jak potrzebuje jakichś napisów przylatującej, nie wiem, cokolwiek, co trzeba wymazać z ekranu, co trzeba dołożyć.
Aha, czyli usuwanie śmieci.
Tak, też może mi w tym pomóc. Może też zajmuje się również projektowaniem log.
Mhm.
Loga firm, loga różnych produktów. Ciężko mi tu teraz wymieniać, ponieważ no, nie jestem w posiadaniu takiej wiedzy, żebym mogła tutaj nazwami rzucać, ale widziałam parę jego produkcji i naprawdę chłopak się stara.
Mhm.
Kiedyś producent miał troszeczkę inną funkcję, zwłaszcza dlatego, że się kręciło jednak w halach produkcyjnych, w takich halach zdjęciowych, studia filmowe. W tym momencie się od tego odchodzi ze względu na bardzo wzmożoną ilość różnych środków przekazu. Mam tu na myśli głównie internet, jakieś filmiki na YouTubie. One są kręcone głównie na jakichś tam aparatach, takich dostępnych przeciętnie, czy nawet takich iPhone'ach, telefonach.
Mhm.
Dostępność tego typu urządzeń bardzo, bardzo pomogła wyjść tej sztuce tak naprawdę patetycznej, czyli tych filmom do ludzi. No bo przecież bardzo dużo mam teraz filmów, które są jednak robione takimi, choćby ja sama przecież robię na Canonie i to jest aparat, prawda?
Tak. Mhm. Dobrze, ale jeśli chodzi o takie hale filmowe, no to w tym się produkuje głównie filmy typu jakieś telenowele, takie w pomieszczeniu, nie?
Tak. Tak, ale kiedyś filmy. Dlatego mówię, że jakby kierownik produkcji kiedyś miał troszeczkę inną funkcję. No bo na przykład nie musiał zajmować się organizowaniem całości w różnych plenerach, nie musiał szukać w innych plenerach.
Mhm.
Jakby to jest tylko moje zdanie. Wydaje mi się, że troszeczkę zmieniła się jego funkcja w filmie. Nie wiem, jak to kiedyś wyglądało, no bo jakby nie pamiętam zupełnie tamtych czasów.
Mhm.
Ja się urodziłam w 88 roku, ale w tym momencie mój kierownik produkcji, przynajmniej przy tych małych produkcjach moich, jakby jest takim organizatorem całości, prawda?
Mhm.
Zapewne w filmie profesjonalnym to wygląda zupełnie inaczej.
No to też zależy oczywiście od rodzaju filmu. Niektóre filmy to są takie, że się biega po terenie, a niektóre można w pomieszczeniu, nie?
Tak.
Dobrze. To pięknie dziękuję za opowiedzenie o filmach.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.